Witaj. Dzisiaj będzie pogaducha o kościach, o naszej konstrukcji, ale tak bardziej od strony energetycznej niż samej anatomicznej budowy. Chciałabym po prostu, abyście zrozumieli, że nasze schematy myślowe i uczucia mają ogromny wpływ na kondycję naszych kości i stawów i właśnie temu dam wyraz w pogadusze, bo tak niewiele trzeba, żeby to naprawić, a przede wszystkim, żeby nie doprowadzić do tych schorzeń. A jeśli się jeszcze nie znamy, to ja mam na imię Gabriela i pojawiam się tu w przestrzeni Emporio Life, w przestrzeni wdzięczności. To bardzo ważne, dlatego zawiesiłam głos. W przestrzeni wdzięczności, życzliwości, radości, zdrowia i piękna, z pogaduchami i medytacjami dla Ciebie. We wtorki znajdziesz tu zawsze pogaduchy, w czwartki medytacje dla panów, które czyta Andrzej, a w piątki ja czytam medytacje dla pań. Serdecznie zapraszam do tej przestrzeni i z góry serdecznie dziękuję Ci za wspieranie mnie w obłaskawianiu algorytmów YouTube'a poprzez subskrypcję, poprzez komentarze i poprzez polubienia, te słynne kciuki w górę. Wiem, że większość z moich słuchaczy tego nie ogarnia i dlatego tego nie robi. Nic nie szkodzi. I tak tu wpadajcie. Jesteście mile widziani wszyscy. Nie wszyscy muszą tą nowoczesność ogarniać. A teraz jeszcze krótki komunikat. Konkurs mikołajkowy. Wygrała Ela T. Jesteśmy już w kontakcie. Wylosowałam ją spośród stu pięćdziesięciu siedmiu osób, które były uprzejme zareagować na ogłoszony konkurs. Reszcie serdecznie dziękuję i zapraszam do zamawiania ewentualnie spersonalizowanych medytacji. Ale bardzo proszę, nim to zrobisz, to jednak najpierw zobacz tu, na tym kanale. Czy to w ogóle jest twoja bajka? Zobacz, co ja tu robię. Tu jest bardzo duży wybór różnych medytacji na każdy temat i to całkiem za free. Serdecznie zapraszam. Obejrzyj. Poszukaj różnych filmików, posłuchaj różnych medytacji. A teraz już o kościach i o naszej konstrukcji. Ta pogaducha to, jak wspominałam, przygotowanie do czwartkowej medytacji dla panów i do piątkowej medytacji dla pań. No to adrem.
Wiemy już, że choroba to efekt nie tylko złej diety, ale też myśli, naszych emocji, może nawet głównie naszych myśli i emocji. Choroba to efekt bardzo złożony energetycznie. Uraza prowadzi do chorób żołądka, wątroby i nowotworów. Strach pozbawia radości życia, uszkadza energię, przyciąga trudne sytuacje, a osądzanie i krytyka to choroby kości i stawów. Jest bardzo istotne, by w procesie zdrowienia zwrócić uwagę nie tylko na zdrową dietę, ale i na nasze życie wewnętrzne. Bardzo często okazuje się bowiem, że to właśnie praca w tym obszarze pełni kluczową rolę w wychodzeniu z choroby. W czasach dobrobytu, w tych czasach z niemal nieograniczonym dostępem do dóbr materialnych, do żywności, do cudów techniki, w czasach podróży po całym świecie i wielu innych cudów, to my, zamiast pławić się w dostatku i radości, cierpimy. Wszystko to, co nas otacza, zamiast nas zadowolić, z reguły pobudza apetyt i chęć posiadania i zdobywania coraz więcej, więcej i więcej. Często w tym zdobywaniu tracimy kontrolę i nie zastanawiamy się nad tym, czy mamy tyle, ile nam wystarczy. Pragniemy zaspokajać ciągle rosnące potrzeby. Niestety to prowadzi do nadmiaru pracy, natłoku myśli, zbędnych emocji, a także do nadmiaru jedzenia. Przesadnie i zbyt dokładnie i niepotrzebnie na wyrost planujemy przyszłość. Tracimy powoli kontakt z własnym ciałem i z jego prawdziwymi potrzebami. No i w efekcie, cóż, zaczynamy chorować. I tak rozpędzeni do granic możliwości, nie potrafimy na chwilę włączyć hamulca. I co nas zatrzymuje? No, na ogół dopiero choroba. Nieraz zresztą wręcz powala na ziemi tylko po to, byśmy mieli trochę więcej czasu na refleksję, wgląd w swoje życie i zmiany. Zmiany, które okazują się niezbędne, żeby żyć dalej.
Choroba nie jest naszym wrogiem, z którym trzeba walczyć. Jest przecież częścią naszego ciała. Traktowanie choroby jak wroga na ogół źle się kończy. Pamiętajmy, że każda negatywna myśl pojawiająca się w naszym umyśle, pielęgnowana i utrzymywana latami, znajdzie odzwierciedlenie w ciele w postaci jego napięcia, różnego rodzaju bólu, wypadków i poważnych chorób. Chociaż życie dostarcza wielu nieprzyjemnych sytuacji, w których czasami trudno zachować spokój i radość, warto świadomie przechodzić przez każdy kryzys i nie dać się zawładnąć destrukcyjnym emocjom. A co przynosi najwięcej szkody dla zdrowia kości i stawów? Zacytuję najpierw Ewangelię Świętego Mateusza. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, was osądzą i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Bardzo szkodzi naszemu układowi kostnemu i naszym stawom wszelkie osądzanie i wszelka krytyka. I wiem, że trudno się do takiej cechy przyznać, ale zbyt często krytykujemy i bardzo często z tego powodu cierpimy na różne choroby stawów. Nie mamy prawa do tego, by krytykować i osądzać drugiego człowieka. Zwróć uwagę na to, że ci krytycy to z reguły osoby z chorymi stawami lub innymi chorobami kości. Ci osądzający to bardzo cierpiący ludzie z licznymi bólami kości. Chcesz tego? Czy naprawdę rzeczywiście tego pragniesz? No przecież niemożliwe. Więc zastanów się, jak łatwo zapanować nad tymi chorobami. Wystarczy nie krytykować. Innych krytykujemy najczęściej to, co jest lustrzanym odbiciem naszego wnętrza, które trudno nam zaakceptować. Krytykujemy innych, chociaż sami bardzo często w podobnych sytuacjach zachowujemy się wręcz identycznie. Warto więc zadać sobie w duchu pytanie, czyż nie jestem taki sam? Tylko najlepiej zadaj sobie to pytanie, nim zaczniesz krytykować.
Najpierw napraw siebie, swój stosunek do otoczenia, a potem zastanów się, czy możesz się wypowiedzieć na temat kogoś innego. Bo krytykując, dokładasz sobie kolejnych cierpień zupełnie niepotrzebnie, bo obracają się one prędzej czy później w choroby kości i stawów. Nasze samopoczucie, nasza energia jest efektem naszych wewnętrznych myśli, a poprzez nie i nasze spojrzenie na świat przyciągamy do swojego życia trudnych ludzi, ba i takież sytuacje. Bo podobne przyciąga podobne. Lub inaczej powiedziawszy, co wysyłamy, to mamy. Więc nasza wewnętrzna agresja na przykład przyciągnie do naszego życia takich ludzi i takież nieprzyjemne sytuacje. Wyłącznie zmiana w naszym wnętrzu może przyczynić się do zmiany zewnętrznego świata, nie odwrotnie. Dostrzec w drugim człowieku dobro, potraktować go z szacunkiem i współczuciem. To jest zdrowienie dla nas samych. A jakże miłe uczucie dla wszystkich. Każdy z naszego otoczenia ma swój własny świat i kroczy własną drogą. Będą one zupełnie inne niż nasze, co nie oznacza, że złe. I nie należy ich w związku z tym osądzać i krytykować. Krytyka i osądzanie jest pokusą do stawiania siebie w lepszym świecie. My tacy wspaniali, prawda, i dobrzy, a inni? Jesteśmy naprawdę tacy sami. Pamiętaj, że krytykowaniem i krytykanstwem doprowadzasz się do choroby kości i stawów. Szanujmy innych i nauczmy się akceptować ich własny świat. W każdym jest dobro i wystarczy je dostrzec, docenić, a najlepiej jeszcze pochwalić. Odmienność drugiego człowieka, z którą się nie zgadzamy, może być dla nas lekcją pokory, współczucia i zrozumienia. Może to być lekcja, a nie powód do krytyki. Ufajmy, że wszystko zawsze Dobrze się ma. Ufajmy dobru. Oczekujmy od wszechświata pozytywnych i dobrych rzeczy i ludzi w swoim życiu, też dobrych i pozytywnych. I zaczniemy takie rzeczy i takich ludzi przyciągać. Zaufajmy też swojemu ciału, że nie chce nas, nie chce nas skrzywdzić. Zaufajmy wszechświatowi, Bogu, że troszczy się o nas każdego dnia. Zachwycajmy się pięknem życia i otaczającego świata. Wszystko jest takie wyjątkowe. Tyle dobra jest wokół nas. Bądźmy wdzięczni, że możemy tym wszystkim się cieszyć, budząc się każdego ranka. Nie każdemu to jest dane. Każdy z nas ma tyle, ile potrzebuje na dany moment w życiu. A skupianie się nad tym, czego nam brakuje, prowadzi wyłącznie do frustracji i niespełnienia, a także do pogłębiania braków. Sami kreujemy nasz świat każdego dnia od nowa. Ciągle to powtarzam jak mantrę. Każdego dnia od nowa. Zaczynasz żyć. Odpowiedzialnie wybierajmy swoje myśli i emocje, gdyż to one decydują o tym, co do życia przyciągamy. Nie zmienimy świata, nie zmieniając jednocześnie siebie. Pozbądźmy się żalu, krytyki i osądzania. Kochajmy siebie i swojego bliźniego, bo uczucie miłości płynące z serca to potężna siła, która uleczy każde ciało, każdy umysł, każdą duszę. Zachęcam do wysłuchania najbliższych medytacji w czwartek dla panów, czytana przez Andrzeja, a w piątek dla pań, czytana przeze mnie. Będą to takie medytacje, które pozwolą uspokoić nasz układ kostny, nasze stawy i pozwolą nam troszeczkę łagodniej spojrzeć na wszystko bez potrzeby krytykowania świata. Serdecznie zapraszam.